Tak jak widzicie, jestem już gotowa. Makijaż mam, no taki standardowo jak zwykle. I przejdę tutaj do lustra, to pokażę, co na siebie włożyłam, tylko chyba zapalę światło, bo trochę ciemno tu jest. To pokażę, co mam na sobie. Bluzka taka z nadrukiem w kwiaty. W ogóle strasznie mi się włosy jakby to powiedzieć, taki ciepły kolor mają jakiś ostatnio, nie wiem, o co chodzi. No i do tego te spodenki żółte, co wam pokazywałam. Czy tobie pokazywałam <laughs> właściwie. Do tego mam sandałki na takim kwadratowym obcasie. No i widać mój tatuaż. <laughs> Tak. No i tak wyglądam dzisiaj. Także lecę do Pepco zobaczyć, czy coś jeszcze na wyprzedażach jest. Także do zobaczenia za chwilę, pa. Hejo kochani, jestem z powrotem. Przyszłam już, ale jest taka duchota. Znowu się upał zrobił. Czekajcie, bo widać TV. Upał się znowu zrobił i masakra. Powiem wam tak. Mam tu reklamówę z Rossmanna. Byłam w tym Pepco, jakaś końcówka tych wyprzedaży była. Mierzyłam dwa biustonosze, ale ostatecznie stwierdziłam, że nie. No i pokażę wam, co kupiłam. <laughs> Może zacznę tutaj w warzywniaku. Kupiłam dwie cebule, dwa pomidory, tak. Bo już staram się odchodzić od tych warzyw w tych supermarketach, no bo jakość po prostu jest tragiczna, więc przerzuciłam się na warzywniaki takie, wiecie, co są na osiedlach. No ale dobra, nieważne. W każdym razie to kupiłam. I tak, kupiłam sobie w Rossmannie tą miksę moją ulubioną. Nie wiem, gdzie ta ostrość, cały czas gubię ją. Tak, tą miksę moją ulubioną kupiłam, płyn do zmywania, najlepszy jaki tylko może być. I on kosztował 16,29. I do tego już pokazywałam na Instagramie te ciastka, ale powiem wam, polecam wam. To są gryczane ciastka. Nie wiem, czy ostrość złapała. Wegańskie, bezglutenowe, bez laktozy, z dodatkiem dyni i jabłka. I kosztują 4,99 chyba. Niech ja to czekajcie, bo... Tak, 4,99 za jedno. Ja kupiłam dwie paczki. I tak, w składzie jest tak. Słonecznik 24%, pestki dyni 20%, cukier trzcinowy nierafinowany, gryka ekspandowana 8%, syrop ryżowy, olej rzepakowy, mąka gryczana, lecytyna rzepakowa, jabłko 2%, cynamon 0,6%, aromat naturalny, kwasek cytrynowy.
I to jest wszystko. I powiem Wam, że już jadłam je i są super. Naprawdę są mega super. Ja co prawda muszę cukier ograniczać, a tutaj jest trzcinowy. Zdrowszy, no ale... No jak mam ochotę na słodkie, to sobie jem to. Poczęłam już sobie. Obiad mi się gotuje, gulasz. I chciałam jakby w tej części filmu pokazać Wam takich moich ulubieńców, dlatego że jedna z dziewczyn tutaj mi pisała gdzieś w komentarzu pod którymś filmem, żebym coś takiego powiedziała, nagrała. Te osoby, które mnie już od dłuższego czasu oglądają na YouTubie, to wiedzą, że u mnie się nie zmieniają te kosmetyki od dłuższego czasu. No bo ja, wiecie, z tym testowaniem różnych nowości, no to jestem trochę na bakier, bo niektóre substancje w kosmetykach są dla mnie uczuleniem, więc no. W każdym razie przechodząc już do rzeczy, to chcę Wam polecić na pewno, jeśli chodzi o okres letni, tu już prawie nic nie ma. Filtr słoneczny 50 z kolastyny. Powiem Wam, że używałam, jak byłam na wakacjach i używałam, jak się opalałam w parku. No widzę właśnie, że coś pyli, bo w ogóle tak odbiegając jeszcze od tematu, jest druga połowa sierpnia i dziś się zaczęło pylenie znowu drzew, więc no trochę moja alergia się odezwała, ale znowu zmieniam temat. Polecam Wam, naprawdę zainwestujcie pieniądze w kolestynę, dlatego że ja używałam wcześniej z Nivea, a ten mi się nawet lepiej sprawdził, bo szybciej się wchłaniał. Także ekstra. I widzicie, ja mimo że wystawiałam się ciągle na słońce, nie jestem spalona, nie jestem opalona jakoś super, ale nie jestem spalona i to mnie ochroniło, jest mega. Kolejna rzecz to jest już wspomniana wcześniej w haulu, w pierwszej części filmu właśnie MIXA, to jest już, kończy mi się. Polecam Wam do zmywania makijażu, naprawdę super się sprawdza, nie podrażni oczu, nie posiada tego alkoholu etylowego, no po prostu mega jest, naprawdę. Fajnie schodzi, rozpuszcza tłuszcz, nawet mocne makijaże, także ekstra. I co Wam chcę jeszcze powiedzieć a propos takich ulubieńców ostatniego czasu, to używałam na wyjeździe te opakowania, one są tutaj umyte już. I kupiłam je chyba w Rossmannie, czy w Hebe. Kurczę, teraz nie wiem. W którejś z drogerii za 10 zł i rewelacja. Naprawdę polecam Wam. Super jest. Co do maseczek, to powiem Wam, że polecam Wam. Tutaj już właśnie sobie nowe kupiłam. Mam tutaj kilka maseczek właśnie i te są od Lucynki. Polecam Wam, już używałam właśnie takiej. Bo kupiłam sobie kolejną i tamtą miodową, której opakowania też nie mam, jest super. Tu jest ta aloesowa, co od niej dostałam. No i mam też sprawdzone Właśnie maseczki z Ziai. Właśnie kupuję je od lat i są rewelacyjne i bardzo tanie. Niezmiennie Ziaja również. Jedyny krem, który mnie nie uczulił, po którym nie mam wysypki. No, niedoskonałości mi się pojawiają, ale powiem wam, że próbowałam na tym detoksie, co miałam 7 miesięcy bez słodyczy, bez cukru i tak dalej. Próbowałam tego kremu i mnie nie sypało po nim, także od cukru mam tak naprawdę wysyp na twarzy, więc ten krem u mnie się sprawdza. Co do zmywania makijażu jeszcze, to te płatki kosmetyczne z Clinique też są bardzo tanie, naprawdę polecam wam. Co wam chciałam jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o puder do twarzy, też niezmiennie od lat używam tego z Biedronki. On ma w środku lusterko i to jest odcień 041. Właśnie jak macie bladą skórę, to polecam wam ten odcień, bo się sprawdza. Kolejne opakowanie kupowałam też bronzera. On ma taki dziwny zapach, znaczy dziwny. Taki, no jest czymś perfumowany, ale już używam go jakiś czas i drugie to jest moje opakowanie i jest ok. A tutaj z tyłu nie jest tego napisane, tylko powiem wam, zdziwiłam się, bo tutaj jest napisane MySecret, czyli to jest jakby osobna szafa, która jest w naturze, a tutaj producent, jak się przyjrzycie, jest Pierre René. Czyli tak jakby osobna ta firma, no którą pewnie z YouTube'a też kojarzycie, czyli to są chyba firmy jakieś powiązane ze sobą. Jeśli chodzi o podkład, to mam dwa. Jeden tutaj mi się kończy już właśnie z Catrice. Jeśli macie bardzo bladą skórę, białą, no po prostu jasną, to polecam wam ten 010, żeby sobie też przeciągać na szyję, no bo widzicie, no ja też nie jestem mega opalona, a się nie odznacza. I to już naprawdę jest moje kolejne, kolejne opakowanie i super jest. Jeśli chodzi o krycie, powiem wam szczerze, lekkie. Tak, żeby wyrównać koloryt, no tak jak widzicie na wideo. Tak, żeby wyrównać, to na pewno nie jest mocne krycie. Jeśli chcecie niedoskonałości zakryć, no to no tak jak widzicie, mi ślady przebijają, wszystko po prostu, bo ja na lato nie lubię tak ciężkiego, ale to jest to. To jest mój ulubieniec, no i ten, który dostałam w paczce od Ani. Czekajcie, czy to jest ten kolor? Właśnie od paczce od Ani, pozdrawiam Cię. I to jest 05 Cool Sand. Na razie Wam może pokażę. I to jest Golden Rose Total Cover. W każdym razie używam tego podkładu też sporadycznie, dlatego że on już daje taką, wiecie, tapetę bardziej. Taką tapetę bardziej daje, więc używam go na jakieś wyjścia, ale polecam Wam serdecznie, dlatego że sprawdza się, ma fajną pompkę, no super. I też jest bardzo tani.
Mam tutaj dla Was w ogóle pomadkę, chciałam pokazać, bo to jest jedyna moja pomadka z Maka, którą mam i też uwielbiam, naprawdę jest mega i to jest kolor Ruby Woo. Klasyczny taki już bardzo znany odcień. Pokażę Wam. To jest taka czerwień, bardzo ciemna, no nie wiem, no taka klasyczna po prostu czerwień i ma zimne tony w odcieniu, więc bardzo wybiela zęby, ale uwielbiam ją, jest super. Kupiłam ją z hurtowni w Niemczech przez internet, właśnie, bo to jest miniaturka. Kosztowała po prostu trochę taniej <laughs> niż to normalne, ja polecam Wam, jest mega. Jeśli szukacie takiej klasycznej czerwieni, która po prostu na takie wielkie wyjścia chcecie sobie kupić jedną taką pomadkę na jakieś wesele, czy na jakąś bal, czy sylwester, czy coś, to polecam Wam ten kolor, bo jest mega. Jeśli chodzi o takie tańsze pomadki, to głównie używam BELL, już Wam pokazuję. Tutaj mam przykładowo kilka kolorów. <laughs> One się wydają praktycznie podobne w tej kamerze. To może tak będzie do światła bardziej. Powiem Wam, kupuję je w Biedronce, czasem w Hebe. Naprawdę mi się sprawdzają. I jeżeli byście chcieli wiedzieć, jakie to są kolory, to jest 03. To właśnie w Biedronce jest z BELL. Tutaj chyba, bo starło mi się, ale było chyba 05, mi się zdaje, taki właśnie coś fuksja. Ciemniejszy bardziej kolor właśnie kupiłam w Hebe 01. Taki ciemniejsza coś śliwka, taka wpadająca w szarość. I jaśniutki taki różowy, to jest 01. Taki mega, mega różowy, który mam na ustach, ale trochę mi się zjadł już. To jest to. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to używam. Chociaż nie jestem pewna, dajcie mi znać w komentarzu, jeśli się orientujecie, czy to jest ten kolor, który wszystkie te dziewczyny polecają. To tafla, ja bym tego taflą nie nazwała. Czekajcie, zobaczę, żebyście zobaczyli tutaj może. To jest, no to jest produkt taki drobinkowy. No już sami ocencie, czy to jest tafla, czy nie. Ale w moim mniemaniu, no szczerze wam powiem, że widziałam już lepsze rozświetlacze niż to. Ale używam go, lubię go i polecam wam, no bo to są śmieszne pieniądze, 10 zł może. O błyszczyk to mam tutaj taki ulubiony z Clinique. O, widać moją kamerę. <laughs> To jest taki, no, on jest kryjący troszeczkę i ma taki ciemny kolor, taki pudrowy róż, coś w tym stylu. Do rzęs mój ulubiony od lat, naprawdę. Wcześniej używałam z Mel. On się nazywał Sexy Curves, czy coś takiego i miał taką szczoteczkę taką w takim kształcie. Niestety go wycofali, a był po prostu najlepszy na świecie. Ale ten też daje radę i to jest Catrice Glam Doll, fioletowa wersja. Jest super czarny, fajnie podkreśla rzęsy. No naprawdę super, super podkręca, no mega jest. To jest Kobo Professional. Używam cienia, sprawdza mi się i nie mogę go wykończyć po prostu już. <laughs> Cały czas używam i nie chcę się skończyć. To jest MySecret. Używam po prostu namiętnie. To są cienie matowe. Są po prostu super. Pigmentacja jest no tak jak widzicie. Ekstra. I będę musiała kupić na pewno kolejne kolory. Ten, co pokazałam Wam, to jest 507. I to są cienie matowe. Ja preferuję właśnie maty i chcę, i dajcie oczywiście mi znać w komentarzu, bo wasze zdanie jest najważniejsze, co w ogóle chcecie oglądać na tym kanale. Ale chciałabym dla Was robić makijaże tak jak niektóre filmiki się u mnie pojawiały na kanale, inspirowane jakimiś gwiazdami. Tam już jest na kanale właśnie Jennifer Lopez, inspiracja. I chciałabym, żebyście może w komentarzu mi napisali gwiazdę i jaki konkretnie makijaż ma być, czy to smoky, czy jakiś delikatny, czy bardziej wyjściowy, no bo mam tutaj już pędzle, przywiozłam sobie i chciałabym dla Was taki po prostu konkretniejszy makijaż, żeby kupić jedną paletę i na tej palecie się, wiecie, no odwzorować i posiłkować właśnie tą paletą, żebym mogła dla Was makijaż nagrać. Przeniosłam Was do mojej łazienki jeszcze. Nagrywam ostatnie tutaj filmy, no bo zostało w sumie do przeprowadzki 10 dni, więc jeszcze sobie ponagrywam trochę tu w łazience. Przeniosłam się tutaj dlatego, że chcę Wam pokazać ulubieńców takich do włosów, do mycia, żeby już po prostu konkretnie kontynuować ten film. Także to jest odżywka, którą jak byłam w Warszawie właśnie, spotkałam się z Asią wtedy, no to kupiłam właśnie tą odżywkę i polecam Wam z Fructis. Pokażę Wam, jak ona w środku jest. Pachnie po prostu obłędnie, naprawdę. I sprawia, że włosy są takie mega, mega miłe w dotyku, bo ja mam naprawdę gdzieś odtąd, no tyle gdzieś, mam przesuszone bardzo włosy od prostowania. No i to mnie ratuje, także chodzi o ulubieńca takiego wszechczasów. To jest żel do mycia buzi właśnie z Ziai, oczyszczanie liście manuka do cery normalnej, tłustej, mieszanej. Także polecam Wam, to jest już moje, nie wiem już które opakowanie naprawdę. To już w dziesiątkach liczę.
Sprawdza się, fajnie myje, nawet jak są resztki makijażu, to fajnie je domywa. Jeśli chodzi o szampon do włosów. Myślę, że z czasem się przerzucę na jakiś naturalny, ale jeszcze nie znalazłam takiego, który by się u mnie sprawdził. Ale póki co używam ten Head and Shoulders i powiem Wam tak, niezła wpadka była ostatnio. I nie wiem, dlaczego tak jest, ale zobaczcie, to są niby takie same szampony, tylko mają szatę graficzną inną. I ten jest jakiś nowy od nich. I one się tak samo nazywają, a po tym swędziła mi skóra głowy. I odstawiłam go, kupiłam ten i jest ok. Także powiem Wam, no niezła wpadka. I nie wiem dlaczego tak jest, bo nazywa się tak samo. Więc używam tego. Używam tego i sprawdza się u mnie dobrze, domywa. I tak, i mam świeżość włosów nawet do 4 dni dzięki niemu, także okej. Ja wiem, że to jest bardzo chemiczny szampon, bardzo ściąga farbę i jest taki agresywny, ale naprawdę wierzcie mi, że ja <laughs> spróbowałam wielu szamponów i naprawdę nieraz to mnie tak swędziła skóra głowy, że to było nie do zniesienia. Myślę, że przerzucę się z czasem na, może tutaj już przejdę do kolejnego produktu właśnie z tej firmy. Może sobie znajdę jakiś szampon do włosów, bo powiem Wam, że zostało mi tyle tego żelu. Zużywałam go do kąpieli i jest mega. Naprawdę polecam Wam produkty tej firmy. Są po prostu cudowne. I one są naturalne. Tutaj sobie możecie zobaczyć te wszystkie oznaczenia, przeczytać wszystko, co tutaj jest napisane. I zatrzymać sobie filmik, jak chcecie. To są naprawdę dobre produkty, o których ja wcześniej nie wiedziałam i które naprawdę są mega naturalne i mega delikatne, także polecam, jeśli macie wrażliwą skórę, no to go sobie kupcie. Widziałam te produkty w Lidlu, na pewno, a byłam w Rossmannie dzisiaj, no i nie widziałam tego, a chciałam sobie dokupić ten żel, więc dajcie znać, gdzie można też dorwać te produkty, to chętnie sobie... Chyba w Auchan są jeszcze, tak mi się zdaje. Także polecam Wam seria kokosowa, po prostu te urocze obrazki, to po prostu genialne to jest, polecam. No i co, kochani, to chyba już wszystko, tak się rozglądam. I myślę, że wszystko Wam pokazałam. Także mam nadzieję, że taki filmik z haulem, z ulubieńcami Wam się spodobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, ściskam Was ciepło, mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Za niedługo pojawią się filmy z przeprowadzki, bo zostało już niewiele czasu, więc będą później filmy na nowym mieszkaniu. Chciałabym pokazać Wam jeszcze te plakaty, później jak będziemy to wszystko dekorować, także mam nadzieję, że się cieszycie, bo ja bardzo się nie mogę doczekać, także do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa!